Razem ze mną kapitan Widzewa w sobotnim meczu z Borutą Zgierz, Michał Czaplarski i zdobywca gola 1-0. Trudno chyba zmotywować się do takiego meczu, jeżeli macie w głowie to, że już awansowaliście, a mimo to 4-0 szacunek.
Znaczy to nie do końca tak, wiadomo, że poziom koncentracji może być niższy, jednak staraliśmy się nakręcać na ten mecz i myślę, że wyszliśmy od początku zmobilizowani, chcieliśmy wygrać. To się udało, na zero z tyłu kolejny mecz, z przodu parę razy wpadło do siatki, więc cieszymy się bardzo. No i tyle.
To jest 25. czyste konto w lidze. Jest takie powiedzenie, że ofensywą sprzedaje się bilety, natomiast defensywą wygrywa ligę. Zgadzasz się z tym?
No na pewno coś w tym jest. No, gra defensywna to jest zasługa całego zespołu, począwszy od napastników, poprzez pomocników i nas obrońców. Dlatego chwała całemu zespołowi, że udaje się zachować czyste konto. Z przodu mamy taki potencjał, że zawsze coś wpadnie, więc cieszymy się z kolejnych punktów i lecimy dalej. Przed nami ostatni mecz, będziemy się chcieli na pewno godnie pożegnać i kolejny raz wygrać na zakończenie sezonu.
Kolejna bramka ze stałego fragmentu. To jest chyba też ważny element w sytuacji, gdy przeciwnik muruje się i ciężko go rozmontować.
Oczywiście, że tak, to jest bardzo ważny fragment, że tak powiem, meczu. Jeżeli nie można strzelić bramki z gry, no to ważne, żeby wpadła ze stałego fragmentu. To się udaje, no to jest bardzo istotne i cieszymy się, że w ten sposób też zdobywamy bramki.
Nie ma też trochę prawdy w tym, że z racji tego, że to są takie mecze już po awansie, to motywacją może być po prostu walka o przyszły sezon.
Oczywiście każdy walczy o swoje, każdy chce się pokazać, zarówno kibicom, jak i trenerom, działaczom. Nie wiadomo, co będzie, jakie tam rewolucje w składzie, czy tylko kosmetyczne, ale każdy walczy o swoją przyszłość, a poza tym chcemy dobrze grać, wygrywać i żeby nas ta gra cieszyła. Zarówno nas, jak i oczywiście kibiców.
Nakręcasz się już na fetę za tydzień?
No jeszcze o tym nie myślę, aczkolwiek no na pewno gdzieś tam z tyłu głowy to jest, jednak no do rozegrania już teraz został ostatni mecz, tydzień treningów, no zobaczymy, jak to będzie.
Dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję bardzo. Jeszcze chciałem powiedzieć, zaprosić kibiców na tą fetę, która będzie na Placu Wolności.
A ja również z Michałem zapraszam na tą fetę. Moim gościem był kapitan Widzewa Michał Czaplarski. Łączy nas Widzew, bądźcie z nami.
Dziękuję.